Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Dziękuję organizatorom za zaproszenie tutaj mnie na tą konferencję w celu przedstawienia projektu unijnego, który jest realizowany przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Jarocinie. <clears throat> Projekt ten jest pod nazwą Gospodarka Wodno-Ściekowa w gminie Jarocin. W skład tego projektu wchodzi 5 zadań polegających na robotach budowlanych. Jedno zadanie polegające na dostawie inteligentnego programu do zarządzania infrastrukturą WODKAN. Jestem kierownikiem jednostki realizującej projekt w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji, jak już zostałam przedstawiona. Celem projektu naszego to ochrona środowiska i adaptacja urządzeń wodno-kanalizacyjnych do zmian klimatu. Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie do Narodowego Funduszu 1 sierpnia 2016 roku. Umowę podpisaliśmy 11 kwietnia 2017 roku. Koszt całkowity całego projektu to ponad 273 miliony złotych brutto. Otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości 136 milionów. Tutaj chciałabym podkreślić, że drugie co do wielkości dofinansowanie po Katowicach w drugim konkursie w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Chciałabym tutaj Państwu kilka słów powiedzieć na temat projektu zadania inwestycyjnego, które wchodzi w skład tego projektu unijnego, a dotyczy przebudowy sieci wodno-kanalizacyjnej w centrum Jarocina. Jesteśmy obecnie w trakcie realizacji tego przedsięwzięcia. Termin zakończenia umowny to 30 czerwca 2022 rok. Wykonawca to konsorcjum firm, firma Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Drobud S.A. z Goliny oraz firma WPrinż S.A. z Poznania. W ramach tego projektu realizujemy, budujemy ponad 12 km sieci kanalizacyjnej. Przeprowadzamy również renowację metodą rękawa o prawie niespełna 1 kilometra. Budujemy kanalizację deszczową, w tym zbiorniki retencyjne ponad 12 kilometrów. Udało nam się również przy okazji tutaj właśnie tego projektu wymienić sieć istniejącą wodociągową w ilości ponad 14 kilometrów, łącznie z przyłączami wodociągowymi. Obszar realizacji to około 50 hektarów powierzchni. Zaznaczony kolorem czerwonym to obszar, który właśnie podlega tej inwestycji.
Przy okazji realizacji tego zadania w centrum Jarocina przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji na terenie inwestycji zostanie wymieniona lub wybudowana przez pozostałych gestorów sieć, między innymi instalacje gazowe, oświetleniowe, ciepłownicze, światłowodowe. Ponadto powstaną nowe nawierzchnie drogowe, nowe dodatkowe miejsca parkingowe, ścieżki rowerowe, oczywiście tereny zielone. Zwiększymy powierzchnię tych terenów zielonych i obiekty małej architektury. Jarocin w ostatnich latach mierzył się z coraz większym problemem przeciążenia sieci kanalizacji ogólnospławnej. Coraz częściej pojawiające się wylania kanalizacji zagrażały szczególnie ścisłemu centrum miasta, a wodopadowy przyczyniał się do degradacji wielu z niedawno wyremontowanych budynków kamienic. Aby zapobiec tym problemom i zapewnić odpowiedni standard funkcjonowania kanalizacji i mieszkańcom, zdecydowano się na rozdział kanalizacji ogólnospławnej na kanał sanitarny i kanał deszczowy, w tym również budowę zbiorników retencyjnych i to w centrum ścisłego miasta. Szczególnym wyzwaniem technicznym projektu była konieczność wykonania dwóch podziemnych obiektów retencyjnych w ścisłym centrum miasta. Obiekty te wykonano z rur nawojowych GRP Subor o średnicy DN 2800, z żywic poliestrowych wzmacnianych włóknem szklanym i wypełnionych piaskiem kwarcowym. Pierwszy z zbiorników, który jest zbiornikiem mniejszym, o długości 76 metrów, wybudowano pod płytą rynku w otwartym wykopie. W przypadku większego obiektu o długości 200 metrów, który został zlokalizowany w ulicy Wolności, konieczne było zastosowanie metody bezwykopowej mikrotunelowania. Co ciekawe, rury przeciskowe DN 2800 zostały zainstalowane po łuku o promieniu 600 metrów. Dostawcą był rur była firma Duko Inżynieria z Poznania. Zbiorniki wodne w miastach nie tylko tworzą zdrowszy i przyjemniejszy mikroklimat, zwiększając bioróżnorodność flory i fauny miejskiej, ale również służą zwierzętom w pozyskiwaniu wody pitnej. Podstawową zasadą w zagospodarowaniu wód opadowych jest ograniczenie ilości ich odpływu. Zalety to przede wszystkim ograniczenie powstawania tzw. Wysp ciepła, zasilanie wód podziemnych, które są źródłem wody dla gospodarstw cieków, stawów i jezior, zmniejszenie lokalnych podtopień oraz ryzyka gwałtownych wezbrań mogących powodować duże szkody. Tutaj chciałabym Państwu przedstawić schemat zbiornika retencyjnego w wykopie otwartym, który jest już wybudowany pod płytą rynku w Jarocinie. Jego montaż trwał niespełna miesiąc czasu. Następnie tutaj przedstawiam Państwu schemat zbiornika retencyjnego w Przecisku. Ten zbiornik również był montowany, zaplanowany był montaż około 2 miesięcy, został zamontowany w ciągu jednego miesiąca. Tutaj ten zbiornik jest zlokalizowany na głębokości 7 metrów i wybraliśmy metodę przecisku z uwagi na to, że ulica jest wąska, są kamienice, jest zwarta zabudowa, wysoka, także tutaj metoda wykopu otwartego nie wchodziła w grę. Również z uwagi na zagęszczenie infrastruktury istniejącej podziemnej, która kolidowałaby z wykopem i posadowieniem tego zbiornika w wykopie otwartym. Również szalunki, które miały być montowane, doprowadziłyby do tego, że byłyby wstrząsy i mogłoby dojść do jakiejś katastrofy budowlanej. W związku z tym podjęliśmy się i temu wyzwaniu i zbiornik retencyjny zamontowaliśmy z rur metodą przeciskową. Woda deszczowa będzie doprowadzana do odbiornika rzeki Lipinki przez urządzenia pozwalające sterować przepływem. Bezpośredni odpływ mógłby powodować wypłukiwanie dna ze względu na silny strumień lub jego przepełnienie. Poprzez rozdział deszczówka nie będzie wpływać bezpośrednio na oczyszczalnię ścieków, tylko do rzeki Lipinki, przez co proces oczyszczania ścieków nie ulegnie zakłóceniu, a koszty i zużycie naturalne urządzeń będzie mniejsze. Zalety rozdziału kanalizacji ogólnospławnej na kanał sanitarny i na kanał deszczowy to możliwość lepszego dostosowania parametrów technicznych i właściwości materiałów i technologii wykonania do potrzeb konkretnego rozwiązania, czy też kanalizacji sanitarnej, czy deszczowej, możliwość właściwego zwymiarowania kanalizacji sanitarnej bez konieczności jej przywymiarowania ze względu na wody opadowe i roztopowe, zapewnienie właściwej prędkości w kanałach ze względu na samoczyszczenie tych kanałów, następnie zapewnienie rozdziału strumieni ścieków i poziomu oczyszczenia adekwatnego do rodzaju ścieków i niesionego ładunku zanieczyszczeń, zapewnienie stabilności parametrów pracy oczyszczalni ścieków sanitarnych, wcześniejsze odprowadzenie wód opadowych do odbiornika, a nie dopiero poprzez jego oczyszczenie na oczyszczalni ścieków, przyczynia się do uzupełnienia wód podziemnych występujących dużo wcześniej przed oczyszczalnią oraz pozwala na zatrzymanie wody w krajobrazie i poprawy lokalnych warunków klimatycznych.
Minimalizacja wybijania ścieków sanitarnych podczas dużych opadów. Kolejną zaletą rozdziału kanalizacji ogólnospławnej na kanał sanitarny i deszczowy to redukcja dopływających ścieków wpłynie na koszty energii, zapewni dłuższą eksploatację urządzeń, brak zwiększonego dopływu do oczyszczalni spowodowanych gwałtownymi opadami pozwoli uniknąć częstego wykorzystywania zbiornika retencyjnego oraz ograniczy ilość części stałych dopływających do oczyszczalni. Na przykładzie roku 2020 dopłynęło do oczyszczalni ścieków blisko 3,5 miliona metrów sześciennych. Zafakturowane zostało 2,6 miliona ścieków, czyli 32% mniej. Jeżeli przyjmujemy, że dzięki rozdziałowi kanalizacji ogólnospławnej do oczyszczalni będzie dopływało około 30% mniej ścieków, a cena oczyszczania ścieków na dzień dzisiejszy wynosi 1 metra 2,85 zł, to zamiast wydawać około 9, 10 praktycznie milionów złotych, będziemy wydawać około niespełna 7 milionów złotych, co daje oszczędności nam na poziomie 3 milionów złotych. Wielkośrednicowe zbiorniki retencyjne z rur GRP dla wód deszczowych i roztopowych. Właśnie to takie zbiorniki tutaj, które są pokazane na zdjęciach, zostały sprowadzone do Jarocina. Rury te dostarczono z firmy Subor z Turcji na takich samochodach ciężarowych i tutaj pokazany jest ich rozładunek. Są średnicy, już tak jak wcześniej wspomniałam, niespełna 3 metrów, długość jednostkowa 3 metry, całkowita długość zbiornika właśnie na płycie rynku, bo to jest tutaj w tle jest rynek jarociński pokazany, długość tego zbiornika to 78 metrów. Założenia projektu to ochrona zabytkowego centrum Jarocina przed podtopieniami, rozdział kanalizacji ogólnospławnej, ochrona naturalnego odbiornika wód deszczowych rzeki Lipinki, która przepływa przez miasto i okolicznych jej terenów. Założenia projektowe to kanalizacja wymiarowana na pojemność retencyjną i na pięcioletni deszcz. Tutaj Państwu chciałam zaprezentować, że rozdział kanalizacji ogólnospławnej na kanalizację sanitarną, deszczową, wymiana sieci wodociągowej odbywa się na ulicach, które są tutaj wymienione. Jest ich 17, do tego dochodzi cała płyta rynku oraz ciek rzeki Lipinki, który również będziemy profilować, będziemy odmulać i będzie ten ciek powróci do stanu pierwotnego przed jego degradacją. Tutaj chciałam Państwu pokazać, jak wygląda teraz ulica Wrocławska.
Po mojej tutaj lewej stronie widać zaasfaltowana ulica. Po prawej stronie tutaj jest wizualizacja przedstawiona, jak będzie na tej ulicy Wrocławskiej, czy tak jak Państwo tutaj sami widzicie, wprowadzamy zieleń, rozbetonowujemy to, co możliwe, to zatrzymujemy tutaj, tam, gdzie ten deszcz spadnie, w celu tutaj nawodnienia i zieleni, drzew, trawników. Tutaj mamy przykład ulicy Świętego Ducha. Po mojej lewej stronie też widać asfalt, praktycznie ulica jest zabetonowana. Po prawej stronie widać, jak będziemy tutaj próbować wprowadzać zieleń, oczywiście w miejscach, gdzie będzie możliwość jej lokalizacja. I ulica Śródmiejska, tak samo po lewej mojej stronie to zaasfaltowane ulice, stan istniejący. Po mojej prawej stronie to widać wprowadzenie bardzo dużo zieleni. Mamy tutaj przykład ulicy Kościelnej, gdzie również wprowadzamy zieleń. Tu jest zejście do parku miejskiego, który też jest teraz rewitalizowany przez gminę Jarocin. Jak Państwo tutaj też zauważacie, w miejscach, gdzie nie będzie możliwości nasadzenia zieleni, będziemy stawiać donice i będzie określona zieleń w tych donicach zlokalizowana. Ulica Świętego Ducha, ulica Wrocławska, to są tutaj wizualizacje, że tak to będzie wyglądało. Zamiast asfaltów będzie kostka kamienna, będzie mała architektura, no i oczywiście najważniejsze to zieleń. Zadanie dotyczy wycięcia 178 sztuk drzew i 239 m2 krzewów. Z uwagi na to, że wymieniamy infrastrukturę wodno-ściekową, to uszkodzimy systemy korzeniowe. Drzewa są już stare, także podjęliśmy się tutaj, że zostaną one wycięte i nasadzona nowa roślinność w takiej samej ilości. Dodatkowo nasadzenia uzupełniające uzupełni gmina w ilości 3762 sztuki krzewów i drzew, bylin o ilości 6657 sztuk oraz rośliny cebulowe. Projekt zakłada stosowanie nowych rozwiązań w celu poprawy warunków siedliskowych nowych drzew, w tym systemy napowietrzająco-nawadniające, umożliwiające rozwój drzew starszych oraz wprowadzenie systemu nawadniania podziemnego, wprowadzenie, przepraszam.
Oraz nawadnianie dokorzeniowe, stabilizację brył korzeniowych za pomocą podziemnych kotew, inokulowanie szczepionką mikroryzową wszystkich dołów pod nowe nasadzenia drzew. Aby wykluczyć ewentualną możliwość przerastania korzeni w instalacje zaproponowano tutaj zabezpieczenia poprzez stosowanie ekranów korzeniowych, ekrany poziome, ekrany pionowe. Zaprojektowano drzewa o pokaźnych obwodach 30 do 35 cm, czyli to nie będą małe drzewka, tylko to już będą takie no, większe. Zaprojektowano tutaj również zieleń niską, byliny, krzewy oraz rośliny cebulowe, tak już wcześniej wspomniałam, a w miejscach, gdzie nie będzie możliwości, to będzie wprowadzone właśnie donice. Ogrody deszczowe są kompozycjami roślinnymi posadzonymi na odpowiednio przygotowanym podłożu, które filtrują i zatrzymują wodę. Dzięki nim woda deszczowa zamiast spływać do kanalizacji jest stopniowo wchłaniana i wykorzystywana przez rośliny. Systemy korzeniowe, jak i odpowiednio dobrane podłoże ogrodu keramzyt, piasek oczyszczają deszczówkę z metali ciężkich, pyłów, węglowodanów aromatycznych. Można je zakładać w gruncie lub w miejscach sąsiadujących z nawierzchnią utwardzoną albo w skrzyniach lub pojemnikach na powierzchni gruntu. Przez większą część roku ogród założony w gruncie jest tak zwany suchym ogrodem deszczowym, a na jego powierzchni woda pozostaje tylko okresowo, bezpośrednio po wystąpieniu opadu. Na zakończenie chciałam powiedzieć, że PWiK Jarocin dzięki realizacji powyższych inwestycji nie tylko chroni zabytki miasta i poprawia bezpieczeństwo i komfort życia jego mieszkańców, a także długofalowo obniża koszty funkcjonowania systemu odprowadzania i oczyszczania ścieków. Obecnie przestaje być istotnym problem przelewów burzowych, a do oczyszczalni trafia znacznie mniejsza mieszanina ścieków przy deszczowej porze. Zrealizowana inwestycja ma też między innymi wymiar jako to pierwszy krok w budowie nowego błękitno-zielonego oblicza miasta Jarocin. Tutaj właśnie gmina Jarocin jest na etapie wdrażania projektu błękitno-zielonego i już teraz trwają przygotowanie i realizacja kolejnych inwestycji będzie służyła renaturyzacji centrum miasta. Dziękuję serdecznie i za 2 lata zapraszam Państwa do Jarocina.